Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj na ryneczku w Markuszowie przy ulicy Targowej. Ryneczek odbywa się w każdą czwartą niedzielę miesiąca. Zapraszam na relację. Boki mamy po sto pięćdziesiąt, samczyki.
To, to, to czerwona samiec?
A szaryki od do?
Samica?
Do stówki. Od trzydziestu do stówki mamy szaryki, zależy który. I tygrysy mamy pocztowe, to młode obydwa, nie? I one ile za sztukę? trzydzieści złotych. Dobra.
Do dwudziestu.
Od dziesięciu do dwudziestu mamy szaryki boki. Tiplery mamy. osiemdziesiąt złotych para. Angielskie. Czy wystawowe? Nie wiem. Szariki tutaj mamy trzy sztuki i tu pięćdziesiąt złotych parka. Pocztowe mamy od dwudziestu do pięćdziesięciu. Zagraniczny jest?
Jest Rumunka.
Rumunka jest.
Czeka na właściciela polskiego.
Dobra, szariki po ile mamy?
Szaryki od dziesięciu do pięćdziesięciu.
Od dziesięciu do pięćdziesięciu. I zamojskie?
Od trzydziestu tak do pięćdziesięciu.
Od, od, od trzydziestu do pięćdziesięciu sztuka. I dziękuję. Koły gdańskie mamy.
Tak.
Kosztuje sztuka pięć dyszek.
Pięć dych.
To rozumiesz, na mijanego.
A pawiki mamy białe, białe czubate, indyjskie.
To różne są indyjskie.
Indyjskie kosztują
Indyjskie stówę.
Na mijanego chodziły.
stówkę. A białe?
A białe to tak różnie.
Od do.
I jak graniasty był, to kurwa jedno
Od ilu?
Od trzydziestu do osiemdziesięciu.
rybie oko miał.
Od trzydziestu do osiemdziesięciu, zależy od sztuki.
Jedno rybie, graniasty był, to jedno oko rybie miał, a teraz nie widzę.
Bo to, zamo-, to zamojskie.
I dziękuję. Mikołajewskie mamy po pięćdziesiąt złotych. Belgi mamy młode po pięćdziesiąt. I ta trzysta, piękna, wielka. Samica? Piękna. I miniaturki? Po?
Tak, mnie to.
Ale po ile? Po pięćdziesiąt złotych. Dzięki. Szeryki mamy po pięćdziesiąt złotych. Mamy po dwadzieścia, a rudy?
Słucham?
Rudy?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. I srokacz?
Osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. Dziękuję. Mamy króliki po sześćdziesiąt złotych.
Ładnie, cukierka ładnego podobnie.
Tu nie ma właściciela. Pawiki młode. Fajfry chyba.
Dobra, lentacza masz, samczyka kosztuje.
pięćdziesiąt.
Rysie.
Po trzydzieści.
Fajferek.
czterdzieści.
I szarik.
Dwie dyszki.
Gołębie z centralnej Polski.
I młode, i młode srokacze.
Po trzy dyszki.
Po trzy dyszki. A ten większy?
sto trzydzieści samica.
sto trzydzieści samiczka niebieska. Dzięki.
Pogro- Pogromcy ślimaków.
Parę mamy, kosztuje
trzysta trzydzieści złotych za parę.
trzysta trzydzieści para. Arakuana, kogut, stówkę.
Stówkę.
Młode, dziewięć dyszek młode.
Tutaj po dziewięć dych młode biegusy.
Polbar,
A po, po cztery i pół dychy.
cztery i pół dychy.
Tutaj, tutaj tak samo.
Zielononóżka, też po cztery dychy.
Koguty po cztery dychy.
Koguty po cztery dychy, polbary i tu kochiny, nie?
No jak lecę. No kochi, tam trochę brachma droższa, brachma za stówę.
Brak ma za stówę, kochiny po pięć dych czy drożej?
Po cztery dychy ma.
Po cztery dyszki. Dzięki. Czaczki zielononóżki mamy po, po dwanaście złotych sztuka.
Po dwanaście.
Żełki łapciate mamy, nie ma właściciela, fajne. Po dziesięć złotych pocztowe. A króliki jak pan ma cenowo?
Króliki?
No tutaj
A to różnie. Ta, ta, ta samica osiemdziesiąt złotych z tym małym.
osiemdziesiąt złotych. Ten
Ten sto złotych.
sto złotych. Ten następny
Ten, ten nas też sto złotych. To, to sto trzydzieści.
sto trzydzieści.
To, to tutaj po stówce samice zakoszone.
Po stówce. I tu
Tu, tu to jest komplet samica z małymi. I to jest sto pięćdziesiąt do uzgodnienia.
sto pięćdziesiąt do uzgodnienia. Dzięki. Rysie mamy dwadzieścia pięć trzydzieści złotych sztuka. I dzięki. Tiplery mamy po piętnaście, zagłębiowskie. A deresze? sześćdziesiąt za parę. I winerek? Dyszkę. I dzięki. Staropolskie mamy po pięćdziesiąt złotych za sztukę.
Przeparzał ten king. Pierdolony king i z dołu wyprowadzał na, na gołębnik na górę i parzył się z nim.
Młodzież.
I dałem go koledze na
Te opale po ile mamy?
Po pięć dych.
Po pięć dyszek. I młodzież mniej więcej.
Zależy które, almondę po cztery dychy, andaluzy po dwie dychy, molemansy po dwie dychy.
Tak jak słychać. I dziękuję. Para takich kochinów olbrzymów dwieście pięćdziesiąt złotych. Szeriki mamy, nie ma właściciela. Sułtany mamy młode, kosztują za sztukę.
czterdzieści.
I silki dwie.
Też po czterdzieści.
I czubatka polska też czterdzieści.
Też czterdzieści.
I dziękuję. Riki siwe mamy sześćdziesiąt złotych para. I boki też sześćdziesiąt. Rzadki kolor one, nie? Dzięki. Szeriki mamy trzydzieści czterdzieści złotych.
Dziękuję. Takie pawiki mamy, nie ma właściciela. Po stówce mamy czubatki, sebrytki. Też po stówce. Biegusy dwieście. Kochiny w parach, para kosztuje sto dwadzieścia. Karzełki polskie i ta młodzież po sześćdziesiąt ta młodzież, karzełki sto czterdzieści. Biegusy młode, tak? Dzięki. czterdzieści złotych mamy, bo ładne boki siwe. sto trzydzieści para i ryś pięćdziesiąt. I dzięki. Te pióreczki mamy po dwadzieścia złotych. Takich pawi na lęcie mamy parę, kosztuje
A ja tylko to chcę sprzedać za sto czterdzieści złotych.
sto czterdzieści złotych. I tu mamy piękny biały.
No. No, młodziutki.
Kosztuje on
A tylko trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Od pięćdziesięciu w górę mamy pawiki, zależy który. Ta jest za stówkę na przykład, na biały. Szeriki mamy dwadzieścia trzydzieści złotych młode. I kremki u pana ile kosztują?
sześćdziesiąt złotych para.
sześćdziesiąt złotych. Pawiki boczate?
Stówkę.
I wywrotki?
Tak, osiemdziesiąt złotych żółty.
osiemdziesiąt złotych.
I samiczka czarna jest.
Żółte, dobra. Pocztowe mamy.
A ja to dzisiaj będę oglądał.
Ile? trzydzieści? trzydzieści, czterdzieści. Zagraniczny jest? Niemiec?
Wziąłem od niego trzy lata temu, że pało to, to ja znam go. Powiem ci,
Jedno na pewno zagraniczne jest. Dobra, dzięki. Boki mamy za dwieście złotych, a te po pięćdziesiąt dwoje. Taki kremek u pana kosztuje?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. Winerków mamy parę?
Tak.
Kosztuje taka para?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. Wywrotki? Stówkę. Czerwony samiec, żółta samica. A pocztowe od do?
Tak jest. Od dziesięciu do stu.
Od dziesięciu do stu mamy zagranicznego.
Tak.
Co jest zagraniczne?
Z zagranicznych jest Niemka samiczka z, z kartą i ten Niemiec samiec.
No.
O Belgę przed chwilą sprzedałem.
Dobra. Belg poszedł przed chwilą. Dzięki. Tu mamy samiczki po osiem dyszek, a to samczyk chyba, nie?
To sam.
Kosztuje sto dwadzieścia. I dzięki. I komplecik u pana ile kosztuje?
sto pięćdziesiąt sztuka.
Sztuka sto pięćdziesiąt. Dobra, a pawiki na białym ogonie?
sześćdziesiąt, lenta siedemdziesiąt.
sześćdziesiąt. A lenta siedemdziesiąt. Dobra, dzięki. Kur... trzydzieści złotych mamy boki i szariczki. Stówki w górę mamy szariki, boki, ryżaki. Jest tego.
Dragony u pana kosztują? Stówę para. I krymek? pięćdziesiąt. I dziękuję. O dwudziestu złotych mamy pocztowe. Zagraniczny jest czy nie ma? Nie ma. Same Polaki. Dzięki. I mamy po trzydzieści. Szariki podobnie. Rysi para stówkę. Widynów sześćdziesiąt. Tutaj mamy po dyszku. I poczta młoda dwadzieścia pięć. A stare pocztowe? Po dyszku. Zagraniczny jest? Nie ma. Same Polaki. Dzięki. No właśnie, mulemansy i tygrysy. Wacze mamy po cztery dychy. A te zamojskie czerwone? Po stówie. Po stówie. A ten zamojski?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. I bok?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. I ryżak?
Ten to czterdzieści.
pięćdziesiąt.
czterdzieści.
Dobra, dzięki.
Z Warszawy z ulicy.
Po stówce chyba te.
Z Warszawy z ulicy Te po pięć dych.
Po pięć dyszek?
No, za tamte stówkę.
Po pięć dyszek. A za te stówkę.
Ale za cztery. Mamlą nią, kurwa.
Piękna, duża samica, sto pięćdziesiąt złotych.
Kurwa, u sąsiada ten. Kucyk się.
sto pięćdziesiąt złotych taka para pawików na lęcie. O ile Feniksy mamy? sto pięćdziesiąt para.
trzysta.
Szariki mamy od do?
Bo jest artysta.
Od dwudziestu do czterdziestu, pięćdziesięciu, trzydziestu.
Po ile?
Po pięćdziesiąt. I para jest.
Samczyk kirowogrodzki
Samczyk jest kirowogradzki, kosztuje stówę.
Stówę.
A nikołajewskie?
Po stówie samice, samce po pięćdziesiąt.
Po samce po pięć dych, samice po stówie. A tutaj? To szariki chyba już, nie?
To szary.
Kosztują one od do?
A to taki rudy tylko. Po trzy dychy.
Po trzy dyszki. I dziękuję. Po dwie dychy jak leci.
Taki bo.
Za sztukę.
Bo wziąłem jeszcze coś, kurwa, takiego. A, gliniaka, to taki...
Króliki mamy po trzydzieści złotych. Mniejsze. Większe. Po sześć dyszek, tak? Po siedem dyszek. siedem dyszek. I dziękuję. Mamy po pięćdziesiąt, a kaczor osiemdziesiąt. Tu mamy po siedemdziesiąt złotych sztuka. Tu za dziewięćdziesiąt i te też po siedemdziesiąt. Białka polska stówkę, a kingów para sto dziesięć.
sto dziesięć.
Pawiki mamy po pięćdziesiąt złotych, trzy czerwone, dwa tarczowe żółte.
Te młode po trzydzieści i ten ryżak pięćdziesiąt. I dziękuję panu. Pawik dyszkę, fajferki po dyszku i widynki dwie dyszki za sztukę. I dziękuję. Po dwieście złotych za sztukę.
To nie moje.
Dragony. Ile cenimy za sztukę? Mniej więcej od do.
Jak wszystkie sześć pak, dwanaście sztuk jest. W hurcie po pięćdziesiąt złotych, a pojedynczo po siedemdziesiąt.
W hurcie po pięćdziesiąt złotych. A pojedynczo po siedemdziesiąt. A w hurcie po pięćdziesiąt złotych sztuka. dwanaście par pełnych, nie?
Sześć par, dwanaście sztuk.
sześć par. sześć, dwanaście sztuk, no sorry. Dobra, a zamojskie od do? Bo tu samce, samice są pewnie.
Od dwudziestu do pięćdziesięciu.
Od dwudziestu do, do pięćdziesięciu za sztukę.
Nie cenimy dużo, żeby było
Tak jest. Dzięki.
konkretnie.
Deresze młode po ile cenimy za parkę? Po pięćdziesiąt. Meweczki, tu parka jest, pięćdziesiąt. Pawiki młode po dwadzieścia. Tu widynek i młody neweczek. Par, dwa są po dwadzieścia. Dobra, dzięki. Cyny mamy osiemdziesiąt parka i blajwinderek trzydzieści, samiczka i pawik dwadzieścia. Dzięki. dwieście złotych taka sztuka kosztuje. Zamojskie mamy po pięćdziesiąt, a szariki po dwadzieścia. I dziękuję. Meweczki mamy pięćset złotych para. Siwe i czarne. I bociany zamojskie sto dwadzieścia złotych. A motylka? Motylka dwieście pięćdziesiąt złotych. Taka para pawi u pana kosztuje
Do zapłacenia osiem dych.
osiemdziesiąt złotych. A kingi para?
Stówkę.
Stówkę.
Coś tam opuścimy, jak będzie.
Dobra.
Ale siedem dych.
Para siedem dyszek białych pawików. A winerki?
Winerki po dwadzieścia pięć.
Po dwadzieścia złotych. Pocztowe? Od do?
Te po piętnaście, po dwadzieścia.
Mamy, mamy zagranicznego? Nie mamy.
Nie mam.
Nie ma. Dobra, dzięki. Mamy zamojskie, nie ma właściciela. Nie ma tego pana od tych gołębi, różne ceny. Nie wiem, czy tu zagraniczny jest, czy nie ma, chyba nie. Mamy rysia niebieskiego, srebrnego. Rzeszowskie, kurskie, zamojskie, ryżaki, tarczowe, boki, szariki.
Jest tego. Swierdłowskie, młode, jak hurt to po dziesięć. Młodziutkie, wysokolotne. Brać i ganiać. Króliki mamy po sto pięćdziesiąt, a ta młodzież po trzy dyszki.
Po trzy dychy.
A te też po sto pięćdziesiąt?
Tak.
Dziękuję. Mandarynek mamy parę trzysta dwadzieścia złotych. A bernikla? Gęś?
Dwieście.
dwieście złotych. Silki mamy sto osiemdziesiąt za parę. I ta czubatka jest za stówkę. A pawik pięć dyszek?
trzydzieści.
trzydzieści. Dobra, dzięki. I tu mamy komplecik, czubatek, czterysta złotych. Dwie kurki, kogut. Szeliki mamy po dziesięć złotych. Budapeszt. Jedno jest.
Dwie dychy jeden.
I winerek.
Też dwie dychy.
I biały pocztowy.
A za dychę.
Za dyszkę. I dzięki. Wywrotki mamy wschodniopruskie i szymelki siwe po sto pięćdziesiąt. Za, pa za parę. Pawiki mamy białe za stówkę. A deriery po trzydzieści złotych.
To po trzydzieści złotych.
Wilświąc łapciaty tak samo trzydzieści.
Tak samo.
Dziękuję. To by było dzisiaj na tyle. Zapraszam do komentowania i miłej niedzieli dla wszystkich. Trzymajcie się, cześć.